Witam serdecznie. W tym odcinku zajmiemy się przeanalizowaniem konta w banku BGŻ BNP Paribas, a mianowicie konta otwartego na biznes. Omówimy sobie wady, zalety, a także opłaty i promocje, które związane są właśnie z posiadaniem konta otwartego na biznes. Zacznijmy więc od podstawowych informacji. To konto firmowe przeznaczone jest głównie dla osób, które posiadają jednoosobową działalność gospodarczą, spółkę partnerską, jawną lub cywilną. Możliwe jest także do założenia przez spółdzielnię. Konto założymy oczywiście zdalnie przez internet przy pomocy linku, który umieściłem w opisie tego filmu. Zakładanie konta jest bardzo proste, wystarczy przejść do linku i wypełnić krótki formularz, który pozwoli Wam na założenie konta. Jeżeli chodzi o podstawowe informacje dotyczące konta otwartego na biznes, to koszt prowadzenia konta w zależności od tego, czy uda nam się spełnić warunki, to 9 lub 0 zł. 9 zł, jeżeli mamy saldo poniżej 3000 zł, a suma wpływów na to konto nie przekroczy kwoty 20 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o koszty związane z kartą, no to tutaj możemy zapłacić nawet 7 zł, w zależności od tego, czy uda nam się zrealizować transakcję na kwotę rzędu 700 zł miesięcznie lub jeżeli uzyskamy wpływy na konto w wysokości powyżej 100 tysięcy złotych. To są takie główne mankamenty tego konta. Oczywiście konto ma też wiele zalet, na przykład firma, która działa nie dłużej niż okres 6 miesięcy, nie zapłaci za prowadzenie rachunku, co dość znacząco ułatwia prowadzenie biznesu świeżym firmom. Podobnie w przypadku przelewów do ZUS i Urzędu Skarbowego, tutaj nie zapłacimy za dokonywanie takich przelewów. Nie ma także opłat za wykonywanie przelewów przez internet, więc jeżeli ktoś ma biznes, który funkcjonuje o działalność online, no to jak najbardziej tutaj warto z takiego konta skorzystać. Ciekawą funkcjonalnością konta otwartego na biznes jest dostęp do tak zwanego systemu Go Księgowość, czyli do platformy, która pozwala na wystawianie faktur online o każdej porze dnia. Oczywiście taką usługę można rozszerzyć poprzez wykupienie dostępu do dodatkowych usług związanych z księgowością, dzięki czemu będziemy mieli poradę profesjonalnej księgowej. Gdy włączymy taki pakiet rozszerzony, oczywiście jest to pakiet płatny. Jeżeli chodzi o koszty związane z bankomatami, no to tutaj istnieje szansa skorzystania z darmowych bankomatów w BNP Paribas czy po prostu poprzez bankomaty Euronet. W przypadku skorzystania z innych bankomatów zapłacimy tutaj kwotę rzędu 1,5%, przy czym jest to minimalna kwota 5 zł. Jeżeli wypłacamy pieniądze za granicą z bankomatów, no to tutaj już zapłacimy nieco więcej, ponieważ będzie to 3%, a minimalna kwota wyniesie 10 zł. Jeżeli chodzi o wpłatę pieniędzy w placówce banku, no to tutaj zapłacimy od 0,15% do 0,35% w zależności od spełnienia odpowiednich warunków, przy czym kwota minimalna to może być 5, 7 lub 10 zł.
Na szczęście można tutaj zawsze skorzystać z wpłatomatów do wpłacenia pieniędzy i tutaj koszt wyniesie 0 zł. Oczywiście konto firmowe otwarte na biznes oferuje także dostęp do różnych dodatkowych opcji. Mowa tutaj o takich funkcjonalnościach jak na przykład płatności mobilne. W przypadku posiadania karty Mastercard Business możemy ją sobie podpiąć do swojego telefonu i wtedy możemy sobie płacić na przykład poprzez Google Play czy Apple Pay, czy po prostu wykorzystując do tego Blika. Są także inne dodatkowe funkcje takie jak MasterPass, Autoplan, strona internetowa, Vindicat, e-microfactoring czy usługa 3D Secure. Tutaj nie będę tych wszystkich usług omawiał, natomiast wy możecie sobie z łatwością poczytać o nich, przechodząc do linku w opisie tego filmu. Podsumowując, moja opinia na temat tego konta jest pozytywna. Oczywiście istnieją pewne wady, jak i zalety dla konta otwartego na biznes. Natomiast wiele osób jest zadowolonych z tego konta, zwłaszcza osoby, które wykonują wiele przelewów internetowych i mają wysokie wpływy na konto. Bardzo często jest to także dobre rozwiązanie dla świeżych firm, dlatego jeżeli prowadzisz swój biznes, no to jak najbardziej możesz takie konto założyć. No jeżeli chodzi także o dodatkowe funkcje i dodatkowe jakieś opcje, które możemy wybrać, rozszerzając swoje konto, to tutaj także istnieje duże pole do działania, do wyboru. Oczywiście konto ma też właśnie swoje minusy w postaci niektórych koniecznych warunków do spełnienia, jeżeli chcemy po prostu unikać poszczególnych kosztów. Oczywiście wybór pozostawiam Wam. Moim zdaniem warto po prostu wziąć to konto pod uwagę, jeżeli rozważamy założenie konta firmowego.